Przygotuj się ze mną na wiosenne wyjście, wersja dla książkoholiczek. Najpierw odrobina wiosennego koloru. No ale teraz najważniejsze. Żadna książkoholiczka nie wyjdzie bez czegoś do czytania. Dobrze wziąć czytnik, bo będzie lekko. W środku przecież jest nieskończona liczba książek. Tylko co, jeśli bateria się wyczerpie? Na wszelki wypadek warto wziąć jakąś niezbyt grubą książkę, żeby było co poczytać. Ale skoro ona jest niezbyt gruba, to lepiej mieć jeszcze taką średnią, na wszelki wypadek, gdyby się skończyło czytać tę cienką. No ale hello, nie wyjdę przecież bez książki mojego ulubionego autora. Jeszcze się przyda jakaś ładna, gdyby trzeba było robić zdjęcia. Wiosną tyle ptasich treli wokoło, że warto by było wiedzieć, z kim mamy do czynienia. Ale jeśli wejdziemy za głęboko do lasu, żeby ich posłuchać, to przydałby się jakiś poradnik, jak przetrwać. No bez tego chyba wyjść się nie da. Przecież nigdy nie wiadomo, co się stanie. A właśnie, a atak zombie, trzeba mieć grubą książkę, żeby móc się z takim zombiakiem bić. Literatura piękna, ale też użyteczna. No i gotowe. I wcale nie takie ciężkie.